Dzień dobry, zapraszam do zrobienia pasztecików. Cały dzień poświęciłam na dwa typy pasztecików z grzybami i z pieczarkami w drugiej części filmu. Więc standardowa procedura jest taka, że dzień wcześniej namaczam grzyby. Uwaga, u mnie na filmie jest dwa razy tyle, co powinno być tych grzybów, bo my lubimy grzyby i jemy je w zasadzie tylko w święta. Więc dałam dwa razy tyle, co jest w prawidłowym przepisie. Przepis pochodzi z kwestii smaku, stamtąd wzięłam przepis na farsz. Ciasto wzięłam swoje, ponieważ przepis z ciasta z kwestii smaku po prostu mi nie wyszedł najlepszy, więc sięgnęłam po taki, który zawsze mi się sprawdza i w obydwu tych typach wzięłam po prostu ciasto, zrobiłam swoje ulubione. Rozdrabniam następnego dnia grzyby, użyłam suszonych borowików i podgrzybków. Przekładam. Zajęło mi chyba wszystko w sumie z pięć godzin, chociaż bardzo często, bardzo trudno jest oddzielić sposób kręcenia filmu od gotowania, ile faktyczne gotowanie, ile samo przestawianie kamery <laughs> i włączanie pauzy, pójście po miskę, garnek i tak dalej. Ile to zajęło? Myślę, że tak ze trzy godziny na pewno samo gotowanie. Tutaj odciskam kapustę kiszoną. Zaraz będziemy ją siekać. Dwa przepisy są podobne, z tym, że pieczarki robiłam jeszcze zanim moje dziecko było na tyle duże, że mogło jeść grzyby, więc bardzo lubię takie z pieczarkami, dlatego pieczarki pojawią się w tym drugim przepisie. Szatkuję sobie dosyć drobno. Lokowanie produktu, oczywiście kocham tą deskę, Pepco, dziękuję. <laughs> Zapraszam do współpracy ze mną jako doskonałym influencerem deskowym. Cebula, no bo wiadomo, kapusta kiszona, cebulka, grzyby to są chyba takie składniki, które pojawiają się w większości dań albo w większości stołów wigilijnych. Ja już większość rzeczy takich grubych jak pierogi, paszteciki, uszka już mam ogarnięte, także bardzo się cieszę. Będę mogła teraz przejść do sekcji numer dwa, czyli likiery, ale to w kolejnym filmie. Grzybki pod, podesz, podeszklę, podeszklę grzybki na tej owej patelni. W przepisie pojawia się też jabłko i później będą śliwki, jako taka wersja słodko-wytrawna. Farsz ma bardzo fajny smak i bardzo ciężko mi jest określić, czy jest bardziej wytrawny, czy słodki, chyba bardziej wytrawny. Jest w ogóle gotowana kapusta na winie i to bardzo dużo daje. Bardzo smaczne wino kupiłam z Mołdawii. Kminek u mnie rządzi. Ostatnio właśnie zapytałam syna, co uważa, co jest najważniejsze w świętach. On oczywiście odpowiedział, że no, miłość, rodzina. <laughs> Nie, synu, najważniejszy jest kminek. To on sprawia, że wszystko jest takie smaczne. <laughs> No nie, no my lubimy kminek, albo można go nie lubić, albo nie znosić, ale u mnie jest to taka przyprawa, która w Wigilię jest. Lubię, lubię jego zapach, a przeszło dwadzieścia lat nie znosiłam, także smaki się jednak zmieniają. Podlewam kapustę winkiem i cztery łyżki, cztery? Tak, cztery łyżki wody i ta kapusta troszkę będzie się tu obsmażać. W zasadzie nie patrzę, wiecie co, na przepis, jak długo powinna się smażyć, czy pięć, czy piętnaście minut. Robię do tego stopnia, aż po prostu mi smakuje, no bo podjadam i próbuję. Więc możemy założyć, że dziesięć minut smażymy kapustę. Do kapusty dodamy śliwki i będziemy jeszcze gotować około dziesięć minut, mieszając od czasu do czasu, aż e, chodzi o to, aby te wszystkie płyny po prostu odparowały, wyparowały, odparowały z kapusty. Dużo pieprzu, soli, kminku, wina. Już u mnie wspaniale pachniało wtedy świętami. E, lokowanie produktu, część druga, czyli Lidlomix. Tutaj wyrabiam ciasto. Przepis macie z boku ekranu. To jest ciasto, które zawsze mi wychodzi dla osób, które mają Lidlomixa. Przepis na ciasto nazywa się pikantne ciasto drożdżowe. Nie ma w sobie nic pikantnego, to jest zwyczajne ciasto, które po prostu zawsze wyjdzie. Jest bardzo elastyczne i bardzo dobrze się z nim pracuje. Poprzednie ciasto z przepisu kwestii smaku po prostu mi się za bardzo kleiło i było takie bardziej kruche niż drożdżowe. A to zawsze bankowo wychodzi, więc jak robię na przykład różne rzeczy, to sięgam właśnie do tego przepisu. Jeżeli nie macie Lidlomixa, Thermomixa, nie szkodzi. Rękami przez trzydzieści kilka lat mieszałam, dało radę. Po prostu wszystkie składniki dajecie do miski i mieszacie, później czekacie pół godzinki, czterdzieści minut, aż zupełnie wszystko wyrośnie. Nakładam farsz na ciasto, zawijam, obcinam. Przygotuję sobie na boku żółtko jajka z odrobiną mleka, które rozbełtam. Posmaruję później paszteciki i posypię kminkiem. Jeżeli ktoś nie lubi kminku, a to niech nie słucha dalej. Żartuję. Jeżeli ktoś nie lubi kminku, to jest jeszcze czarnuszka, która bardzo dobrze daje radę właśnie na pasztecikach. Może być również mak, niektórzy lubią, sezam czarny też jest spoko. My lubimy tą wersję, pasuje po prostu do barszczu.
Dzięki temu, że ciasto było takie, takie elastyczne, powiem Wam, że dosyć szybko mi poszedł ten etap. Najdłuższy etap to chyba było właśnie to takie smażenie kapusty, dodawanie, szatkowanie i tak dalej. Ale jednak uważam, że manualnie pokrojone rzeczy trochę inaczej smakują niż te takie, wiecie, w jakimś robocie. Czy to jest tylko moje subiektywne zdanie, czy żyję w jakimś mylnym przekonaniu? Paszteciki wyszły naprawdę elegancko. Drugi przepis wjeżdża, o już teraz. Kolejny przepis to paszteciki z kapustą i pieczarkami, więc one są w sumie podobne, ale te pieczarki bardzo mi smakują w pasztecikach, więc pokusiłam się o zrobienie tych pasztecików też. Mój syn bardzo lubi pieczarki właśnie w pasztecikach, mąż też, także spoko, paszteciki zawsze się zje, bardzo dobrze się je mrozi, dobrze się je później rozmraża oraz podgrzewa szybko w piekarniku na takiej górnej półce, stawiam na chwilę i, i są po prostu jak świeże. Oto słynny sposób podnoszenia kapusty na nożu, tak właśnie wymyśliłam. I będę to gotować z przyprawami, liściem laurowym, zielem, kminkiem oczywiście, pieprzem. Więc e, kapustę w tym przepisie dosyć długo się gotuje, około pół godziny. A w tym czasie e, przygotuję pieczarki. Pieczarki cztery dni temu leżały obok czegoś świeżego, teraz muszę je trochę przygotować, żeby jakoś wyglądały. Więc nie do końca są reprezentacyjne. <laughs> Się ostatnio dziwiliście, że obieram pieczarki. Tak, obieram pieczarki, bo one zupełnie na świeżo są fajne, a kolejnego dnia już takie o. Także ja wolę po prostu czasem obrać. Pokroję je, podsmażę, ale tak porządnie, czyli one muszą odparować na patelni i, i później jeszcze chwilę się smażyć. Do oliwy dobrze dodać łyżkę masła w czasie smażenia pieczarek. I jest taka zasada z pieczarkami, żeby ich nie kiełbasić za dużo na jednej patelni. Ja oczywiście nie zastosowałam tej zasady. <laughs> Nadal się przesmażyły. Ale cóż, może innym razem. O, tu mi się spieszyło, bo na każdym palniku coś robiłam i chciałam wszystko naraz zrobić, także nie czekając po prostu wrzuciłam. Przygotuję sobie cebulkę, którą obsmażę zaraz po pieczarkach. O matko, to będzie bardzo dobre z barszczem. Już chyba teraz zacznę pościć, żeby móc to wszystko zjeść. Dobra. Powinnam to trochę szybciej dać, nie? Tem- tempo <laughs> krojenia cebuli. Albo rzeczywiście w jakimś robocie rozdrabniać. Dobra, i na tej samej patelni e, przeniosę swoim słynnym sposobem na nożu cebulę.
I to wszystko, więc to wszystko później będę mieszać. Kapusta się gotuje, pieczarki już są zrobione, więc pieczarki dorzucam do cebulki, mieszam. Pieprz, więcej pieprzu. I zaraz będę dodawać do kapusty, którą około trzydzieści minut jeszcze będę gotować. Cały skład pasztecików macie na ekranie. Jeżeli chodzi o czasy robienia, to zawsze patrzcie, jak Wam smakuje. Czasem są proporcje w tych przepisach, które ja testuję, niewłaściwe i zauważyłam na przykład, że mało co bym nie spaliła ostatnio właśnie kapusty, jakbym posłuchała zupełnie <laughs> przepisu. I kapusta jest już gotowa, ja tak fajnie ją zrumieniłam całą. Wystawię ją na balkon, żeby szybciej się wystudziła, a tutaj przeniosę już swoje ciasto, które wyrosło. To jest to samo ciasto, które było w pierwszym przepisie, czyli pikantne ciasto drożdżowe, które nie jest pikantne, czyli po prostu jest to przepis na ciasto drożdżowe, zawsze wychodzące. Tutaj chyba za dużo powera miałam, bo wszystko mi lata pod rękami. Wyszły mi z jednej takiej porcji na ciasto, wyszło mi dwa i pół objętości pasztecików już na blasze, więc dosyć dużo. Więc zrobiłam pięć blach pasztecików w sumie. Myślę, że wystarczy, musi wystarczyć. Także bez przesady. Chyba będziemy dojadać to kolejny miesiąc. Chociaż kto tam wie. Jak widzicie, to ciasto bardzo fajnie się rozpracowuje. Nie przykleja się za bardzo do wałka, nie rwie się, jest elastyczne, miękkie, a więc e, polecam. Na ciasto drożdżowe najprostsze. I dla osób niewprawionych z ciastami polecam drożdże instant. Tu nie ma mowy, musi zawsze wyjść. Czasem nam z kostki nie wychodzi, dlatego że temperatura jest niewłaściwa, a bo drożdże nie lubią przewiewów, bo drożdże lubią wilgotność taką, sraką, owaką. A tu po prostu jedziecie z e, drożdżami instant i e, przykryjecie sobie ściereczką, coś tam zawsze na bank Wam wyjdzie. Ja przeważnie właśnie korzystam z tych instant. Nie, nie lubię tych drożdży takich, e, grzebać się z tymi kostkami. Chociaż czasem do nich sięgam, jak na przykład chcę, żeby ładnie pachniały jakieś bułki drożdżowe, które robię. One mają taki specyficzny zapach, mm, ciasto drożdżowe na kostce drożdżowej.
Także widzicie, że e, ciasta wychodzi tutaj dużo. Ja robię po prostu taki wałek, który później zakręcam, kroję i tyle. E, więc same paszteciki nie robi się dużo. Farsz możecie sobie dzień wcześniej na przykład przygotować, pokleić sobie następnego dnia. Więc na rodzinę trzy cztery osobową myślę, że pół kilo to jest wystarczająco mąki na ciasto, chyba że tak jak my kochacie paszteciki i później dojadacie przez kolejny miesiąc e, zamrożone. Ja bardzo lubię. Podam Wam jeszcze w opisie, e, ile, co i jak gotować, ile co robić. Także życzę Wam smacznego. Wyszło to naprawdę, naprawdę dobrze. Pamiętajcie o posypce do pasztecików, to jest bardzo fajne. Czarnuszka, czarny sezam, kminek cały, kminek mielony, kminek to, kminek tamto. Także życzę Wam smacznego i mam nadzieję, że zobaczymy się na likierach. Pa!